This shit in my bones. Until the roof comes off.
Nie stało.
Spoko, braciszku. Nic nam nie będzie.
Gadałeś z żoną Dunna?
Nie, jeszcze do niej nie dzwoniłem. Co niby mam jej powiedzieć? Przecież nie umarł, spokojnie. Kłamać nie zamierzam.
A, Irish!
Przepraszam. Kurna, źle to wygląda. Gliny w nerwach. Przebijamy się do celu i zgarniamy co trzeba, tak?
Sorry bardzo, ale widzieliście to. Sorry.
Mamy nie zamoczyć się w deszczu, co nie, Recker?
<laughs> Siemka, z tej strony ProSouth i to jest kolejny odcinek z Battlefield 4.
Teraz najchętniej wypiłbym trochę kawy.
Hej, piechota zmotoryzowana w zasięgu.
Co to było? Jak nie widzieliście, to cofnijcie sobie.
Widzę. Skurwiele coś mi się bardzo przyglądają.
Przenikną nam przez furgonetkę.
Wtop się w tło.
Wtopić się? Niby jak, kurwa? Mam się na Chińczyka przerobić?
Ktoś widzi, gdzie jest nasz budynek?
Na razie to spróbujcie mnie jakoś stąd wyprowadzić.
Okej, w lewo, tu w lewo.
Dobra, dajemy. Chyba już dobrze.
Dobra, widzę już ten budynek. Które to ma być piętro? O ilu VIP-ach wspominał Garrison? Dwóch plus Kowik?
Kowik i dwóch stąd.
Kurde, hej! Luz, luz, spokojnie! Teraz w lewo, budynek jest po lewej.
Kurwa, wcześniej. Musimy zostawić wana. Dajemy z buta.
Dobra, chodź, Recker.
By the way, to czemu kapitan drużyny musi siedzieć z tyłu? A, czekajcie.
Zamknięte. Tak? Zobaczmy, co mamy.
Tutaj będzie śmiertelnik. O właśnie, by the way, to o, tak jak widzicie, tutaj są zadania misji. Tym razem musimy zebrać aż 10 tysięcy. Mamy 3 nieśmiertelniki i tylko 2 bronie. Całe szczęście, bo te bronie są tak zjebane, że to po prostu no w głowie się nie mieści. Uwaga! O!
Panowie?
Jednoosobowe zamieszki.
Zapraszam.
Już, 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 już.
Co, jak? Tamtą stronę można nabiegać. Ale z wami to już inna sprawa.
Rabajna.
Dostarczymy ich na Walkirię, to już moja broń. Na górę. Stamtąd będziemy mogli zobaczyć, jak to wygląda.
A.
To śmigło nie wróży dobrze.
Kuźwa!
Co to ma być? O chińskich specjalcach nikt nam nie wspominał.
Musimy się tam dostać.
O, tu jest zejście, widzę.
Na drugą stronę.
Rek, cicho i spokojnie. Skoro to im umknęło, to w sumie wszystko mogło. Trzeba powiadomić Walkirię.
Przyjąłem. Forteca tu Grabarz 4, zgłoście się, odbiór.
Aha.
Tu forteca, mówcie.
Uwaga, melduje. Chińscy żołnierze wokół punktu docelowego. Chwila.
Czekajcie.
Wyglądają na specjalców. Dokładna liczba nieznana.
Przyjąłem. Kontynuujcie misję i wydostańcie ich stamtąd. Bez odbioru.
Zrozumiano. Bez odbioru.
My w ogóle mamy broń. Będziemy po drodze? Mam nadzieję.
Ruchy, ruchy!
Szukaj VIP-ów.
Jest winda.
Recker, ściągaj windę.
Już, już.
No, Recker, zobacz. Brać sprzęt.
Moje. UMP. Całe uzbrojenie zdobyte przez ciebie podczas rozrywki trafia do skrzyni bronią, bla bla bla. Pierdolenie używanie.
Co to kurwa jest, korkowce? Jazda do hotelu.
Nie widzę go. VIPy są na ostatnim piętrze. Wybiorę Skybar. To by pasowało.
Skybar zawsze jest na dachu.
Serio, zadzwoń do żony Dana.
Tak, wiem. Tylko...
Kurwa, zamknij drzwi!
O!
Krycie, krycie! Nie do piętro, nie do piętro!
Zabiłem kogoś.
W mordę! Chyba rozpętaliśmy wojnę z Chinami.
Ta droga jest spalona.
Są jakieś inne?
Nie. Musimy uważać i przeżyć.
Chodźmy po tych pieprzonych VIP-ów.
W porządku. Aj, Shrek, patrz. Na co oni się szykowali?
Dobra, broń dodatkowa. Sobie wezmę ten, o, karabin szturmowy, albo to był wyborowy. O. Wszystko takie same. Dobra, a to sobie zamienię. Nie, nie chcę strzelby. To wszystko? Zjebał ich na łeb.
To jestem wyborowy. Ale ogólnie, o właśnie. Tu jest ostatni nieśmiertelnik. W górę? No nie za bardzo. I co, został nam jeszcze jeden. Ja powiedziałem ostatni nieśmiertelnik, sorry, pomyliłem się. Będzie jeszcze jeden.
Kontakt, schody!
Ła.
Już, już, już!
Dobra. Ogólnie muszę iść tutaj.
Drzwi, magazyn. Wygląda czysto.
Tu będzie gdzieś broń? O. Czekajcie. Co zmienię co najwyżej. Co to jest? A, strzelba. Nie, oddawać mi to. Kurwa, wszystko na początku mamy praktycznie. Ogólnie nie wiem, ile nam może zająć ten rozdział.
Robi się już!
Robi się już. Lola na nią! Zdechnij! Cholera, ile wytrzymał?
Ruszają się!
Ziemia zabitych!
Zrozumiano, ognia!
Ogólnie powiem wam, że nie chciałem za bardzo, żeby to oni atakowali, ja po prostu chciałem ten... ogarnąć, gdzie oni są, nie? O. Wiecie, za strzał w głowę jest chyba dużo punktów dosyć. No ty nie ruszaj się! Owsiki masz w tej dupie!
Zaraz im dołożę!
Ja im dołożę. Kurwa. Jak ci wystaje?
Gotów do działania!
Już wystaje. Uja, uja!
Tak jest, strzelam!
Nice.
Skąd jeszcze?
Recker, cel nietknięty. Chwila, bo zaraz lufa mi się stopi, poczekaj!
Halo?
W gotowości, Recker! Strzelam.
Kogo wy chcecie strzelać w ogóle? To nikogo...
Matko Boska, przestanę strzelać! 一定要干掉他们！要火力支援！No, Recker, uważaj!
Dobra. Trzeba headshoty ładnie trafiać.
To już wszyscy?
No, już prawie brąz.
No, chyba tak. Na górę! Idziemy po VIP.
Czekajcie. Once you hide the instruction point.
Kurda!
No, mina przeciwpiechotna.
Bezpieczeństwo! Do roboty, Pac. Już, chwila, moment.
Może ją jeszcze to tutaj? Tutaj.
O, sześć. Niedobrze. Leci na dach!
Poczekajcie. Statuą?
Rek, przygotuj się, pilnuj okien! Rek, wziąłeś parę tych min?
Ja! Czekajcie. Statuą? Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że będę mógł jeszcze ten
Na pozycję! Żołnierze, balkon!
balkon. Nie ruszaj się. Kurwa mać, kurwa mać, kurwa, kurwa, kurwa. Ła! No kurwa mać.
Szybciej już nie mogę! Podejdą! Wszyscy kartiery!
Macie.
Się braku!
Brawo. No, on z takim opóźnieniem wypuścił ten granat. Że what the fuck.
Wasz pośpiesz się do chuja! Jeszcze moment! Dobrze ci idzie, Rek!
Pierdalają! A. Ojeju! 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 Ojeju!
Koniec! Czysto!
O Jezu, jakby tak łatwo się grało tą Widowką.
Chodźcie, chłopaki, gotowi!
Matko kochana. To by był po prostu cud mi od malinki.
Dawaj, Rek, możemy ruszyć.
Chwila. Ja muszę ogarnąć w końcu. Kajta. Dobra, wiecie co? Ja zaraz do was wracam, bo ja nie wiem, kiedy ja to znajdę, bo to jest do znalezienia broń. No. Jeszcze się okaże, że w ogóle nie chodzi o to miejsce, więc no, zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie, okazuje się, że jednak to nie jest tutaj.
Bułka z masłem.
Tak. Weź mnie przepuść. O! Nie, dobra, on nie żyje.
Powinna tu być klatka schodowa.
Wszyscy cali? Żyjesz, Rek?
Co na szereg to taka niemowa? Tu.
41 piętro. Gotowi?
To to? A nie. Nie wiem, co to było. I może nie chcę wiedzieć.
Blisko.
Chuj.
Boże. Nasze VIPy? 38. No nie. To nasz numer. Jezu Chryste. Jasny gwint.
Wszyscy zginęli.
Co tak późno?
Po drodze wpadliśmy na grupę żołnierzy przeczesujących budynek.
O.
Dlatego zmieniłem pokój.
Jak jesteś mobilny, to na co ci nasza pomoc?
Przejść przez korytarz łatwiej niż przez ulicę. Właśnie!
Chodź, Recker.
Gdzie jest pan?
Van? Ulica odpada, tam jest pełno chińskiego wojska.
No to po prostu zajebiście.
Kim są te VIPy?
To bardzo ważni ludzie. Ważna kobieta i jej ważny mąż. I mamy ich stąd wydostać. Tyle wam wystarczy, żołnierzu.
Jestem Hanna, a to jest mój mąż.
O.
Dzięki za pomoc.
Proszę pana, za chwilę, przepraszam. Zna pan nasz język? Jest pan ranny? Może pan iść?
老公，你别说话，你别动，你需要好好的休息。
Mój mąż jest ranny. Musi odpoczywać.
Odmawiam żadnego odpoczynku. Na dachu widziałem śmigła, musimy pryskać.
Pójdziemy w górę.
Co?
Umiem latać. Pożyczymy helikopter. Taki jest plan, bez dyskusji. Chyba że macie inne pomysły, sierżancie.
No nie, kraść nie będziemy.
Skończyliście? Potrzebny jest lekarz i to szybko.
Tyle przemocy.
So much promotions.
Czym to się skończy, sierżant? Nie tak to sobie...
Dziękuję, sierżancie. Jestem wam wdzięczna za pomoc.
Jazda. Już. Ruchy. Ruchy! Gotowy.
Raz, raz!
Nisko, trzymamy się razem.
Chodź, Recker. Jak to nie wypali, mamy przesrane.
Za późno na żal.
No to, że coś, ale mam dostać się na dach.
Pójdziecie przodem. Ja zabezpieczę tyły.
Przepraszam, proszę tu zaczekać.
Dobra, na górę.
Tego mnie tu nie wpuścili, chuje.
Ostrożnie, Rek.
Nie bój żaby. Tak to się sprowadzi do jednego.
Robię macie osłon!
Nie mogę namierzyć tych zasrańców!
Recker, sprzątnij ich!
Czekaj. Ich nawet nie widzę. Mona cię pobla. No kurwa mać.
Zajmę to za sobą.
Możecie się strzelać, a nie granaty rzucać. Szczurzyska.
Mamy potwierdzone trafienie!
Dobra, ale w sumie minę to rozłożę.
To jest to, Recker!
Jesteś stamtąd, my już spierdalaj!
Spokojnie, panie. No dawaj, wychyl ten łeb, szczurze.
Helikopter, Recker! A weźmie go!
Już, już.
Wszyscy wsiadać, dalej! Ten helikopter bezpieczny i sprawdzić Recker! Wsiadać, wsiadać, wsiadać!
O, chuj.
Gdzie jest?
Super.
Nie, nie rób tego, kobiet! Przyjąłem, strzelam! Cel zdjęty!
Nie to, że coś, ale tam była mina przeciwpiechotna. Kurwa, jak dostał. Kurwa! Jebać te błyskowe. Zwykłe granaty są gorsze, bo robią ała. Ała. No jasne. Dobra, słuchajcie, ogólnie to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Chociaż
Poberwał!
Gdzie jest?
Nie ma gdzie chować! Nie, nie rób tego, kobiet!
mi tak dobrze z serią Widowką szło. Może zaraz na over? Widowką zagrać. Tyle, że na quick playu. Kurwa mać. No też czasem, no.
Pizdę se to rzuć. Szczurze. Ojeju! Wiecie, mi zależy tylko na tych headshotach, żeby mieć jak najwyższe odznaczenie, nie? Kurwa, jebany! Nie zauważyłem go. To oni odlecieli? Ła, teraz to serio nic nie widzę. Srało cię.
Forteca, tu Grabarz 4. Tu forteca, mów. Wipy w drodze na pokładzie śmigłowca. Jeden z nich potrzebuje pomocy lekarskiej. Nadal jesteśmy w budynku. Szukamy nowej drogi wyjścia. Odbiór. Zrozumiano. Czekajcie.
Dobra, przedostań się na nabrzeże. Ogólnie nie wiem. Nie wiem, czy to jest w ogóle taka ikonka zapisu, czy co?
Jezu Chryste.
Łapie was w windach klaustrofobia?
Nie.
Wiesz, Pac, przeciwko windom nic nie mam. Gorzej z wysokościami. Nie cierpię tego.
Recker, wielka gaduło.
Nie no kurwa, to żart? Co? Git kawałek. To całkiem niezła nuta.
<laughs> Całkiem to.
Na razie spoko. Pójdę przodem. Chodź.
O, zapisywanie. Dobra, ale słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Widzimy się w drugiej części rozdziału drugiego pod tytułem Szanghaj. Tak więc na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i jednocześnie części tego rozdziału.